Psalm 5.
Przewodnikowi chóru z grą na fletach. Psalm Dawidowy.
Zwykle psalmy śpiewało się przy akompaniamencie instrumentów strunowych. Ten Dawid nakazał śpiewać przy akompaniamencie fletów. Flet bardziej nadaje się do podkreślenia smutnego nastroju, a w tym psalmie Dawid mówi o swoim smutku.
Usłysz, Panie, słowa moje, przejmij się westchnieniem moim, zważ na głos błagania mego, Królu mój i Boże mój, bo modlę się do Ciebie.
Dawid przychodzi ze swoim smutkiem przed oblicze Boga i robi to nie pierwszy raz. Prosi Boga, żeby przejął się jego smutkiem, bo nie jest pewny, czy Bóg się nim interesuje.
Panie, od rana racz słuchać głosu mojego. Rano przedkładam Ci ofiarę i wyczekuję.
Dawid robi co może, aby Bóg go wysłuchał. Zaczyna modlitwę rano, pewnie zaraz po tym, jak się obudzi. Składa Bogu ofiarę, żeby go do siebie lepiej usposobić. Bardzo mu zależy na tym, aby zostać wysłuchanym.
Albowiem Ty nie jesteś Bogiem, który chce niegodziwości. Zły nie może z Tobą przebywać. Nie ostoją się chełpliwi przed oczyma Twymi. Nienawidzisz wszystkich czyniących nieprawość. Zgubisz kłamców, zbrodniarzami i obłudnikami brzydzi się Pan.
Dawid zwraca się do Boga jako do tego, który nienawidzi zła i tych, którzy je popełniają. Każdy grzech budzi gniew Boga i Dawid jest pewny, że ten gniew w końcu się wyleje.
Lecz ja, dzięki obfitości łaski Twojej, wejdę do domu Twego. Skłonię się ku świętemu przybytkowi Twemu w bojaźni przed Tobą.
Dawid nie uważa, że jego uczynki mogą mu zjednać Bożą przychylność. Liczy na to, że wejdzie do domu Boga, bo ma jego łaskę.
Panie, prowadź mnie według sprawiedliwości swojej, ze względu na wrogów moich. Wyrównaj przede mną drogę Twoją.
Dawid ma wrogów i liczy na to, że Bóg pomoże mu w walce z nimi.
Nie ma bowiem w ustach ich szczerości, wnętrze ich to zguba, otwartym grobem jest gardło ich, językiem swym schlebiają. Ukarz ich, Boże, niech padną przez własne knowania, z powodu licznych przestępstw odtrąć ich, gdyż zbuntowali się przeciwko Tobie.
Dawid nie ma wątpliwości, że jego wrogowie swoimi grzechami wzbudzają gniew Boga i że Bóg chce ich ukarać. I właśnie o to, aby ich ukarał, aby okazał przez to swoją sprawiedliwość, nieustannie prosi. Liczy na to, że właśnie dlatego Bóg da mu zwycięstwo nad nimi. Ten opis języka grzeszników, który tutaj Dawid przedstawił, cytował apostoł Paweł w swoim liście do Rzymian.
Lecz rozradują się wszyscy, którzy Tobie ufają, będą się głośno weselić na wieki.
Ty będziesz ich osłaniać, a ci, którzy miłują imię Twoje, będą się radować Tobą.
Prosi o to zwycięstwo nad wrogami nie tylko we własnym interesie, ale wierzy, że będzie to zachęta i powód do radości dla wszystkich ludzi, którzy chcą ufać Bogu.
Bo Ty, Panie, błogosławisz sprawiedliwego, osłaniasz go życzliwością, jakby tarczą.
Dawid wiele razy doświadczał tej Bożej opieki i Bożej życzliwości. Prosił Boga, żeby okazał ją tak, aby wszyscy widzieli.
O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Kimże jest człowiek, że o nim pamiętasz? Kim syn człowieczy, że wciąż jesteś z nim? Przyozdobiłeś go czcią i swą chwałą, boskim swym życiem dzielisz się z nim. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Dałeś mu władzę nad dziełami rąk swoich, wszystko złożyłeś pod jego stopy, owce i bydło i dzikie zwierzęta, i to, co płynie szlakami mórz. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. Usta dzieci śpiewają Ci chwałę, usta niemowląt śpiewają Ci. Usta dzieci śpiewają Ci chwałę, usta niemowląt śpiewają Ci. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój. O Panie nasz Panie, przedziwne Twe imię i ponad niebiosa majestat Twój.